Słyszeć? A tak, a ja dla was przygotowałem coś innego. Znacie taką bajkę? Lokomotywa. Chcecie, żebym wam przeczytał lokomotywę? No to startujemy. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco, uch jak gorąco, puf jak gorąco, uf jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą, jedzą tłuste kiełbasy, a czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów, a w szóstym armata. O, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki, skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co w nich się jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignie. Taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej. I dudni i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, przez morze, przez, mo przez góry, przez tunel.
Przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka to. Tak to to, tak to to, tak to to, tak to to. Gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka nie stal. Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, to zabawka blaszana. A skądże to, jak, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch, to para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają dwóch boków i gnają i pchają i pociąg się toczy, to para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą i puka i stuka, to tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to. Dziękuję bardzo, podobało się wam? No to gratuluję. Wszystkiego dobrego.